Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj drugi dzień pobytu na wsi. Nie ma jeszcze godziny piątej, a my jesteśmy już na grzybach. Tutaj żona znalazła dwa takie ładne prawdziwki. Kolejne zresztą, po jednym już mam w koszyku. Za chwileczkę je zbierzemy i idziemy dalej. Kończymy eksperyment z nocnym zbieraniem grzybów. Tak to wygląda. Tutaj same podgrzybki, tyle prawdziwków na razie. Gasimy latarki i dopełniamy koszyki. Jedyny plus z tego był taki, że w lesie był spokój. Innych takich wariatów jak my nie było. Ale jednak zdecydowanie wolę zbierać w dzień. Chodzimy po takim ładnym lesie. Żona mówi, że przyszliśmy dopiero dwa kilometry tam z hakiem. Wydawało mi się, że dużo więcej, ale grzybki wpadają tylko pojedyncze. Maks dwie sztuki. Tak jak tutaj. A na razie koszyk wygląda tak. Wziąłem duży i nie będzie łatwo go zapełnić taką drobnicą. Może się uda. Wyszedłem tutaj na drogę i zobaczyłem najpierw tego prawdziwka, gdzie już go odsłoniłem, a zaraz potem tyle podgrzybków. Żona tam też coś zbiera. Na razie w koszyczkach mamy tyle. Przeważnie drobnica. A tutaj się trafił młody prawdziwek.
Tutaj najładniej dzisiaj wyglądająca rodzinka podgrzybków. A tutaj jeszcze czwarta sztuka. Patrzcie, jaka tu baryłeczka rośnie ładna. A byliśmy tu w nocy, niedaleko. Żona mnie tyrpie, bo tam jest kolejny. Słoneczko już wyszło, idziemy powoli w stronę domu. A tu największa sztuka dzisiejszego dnia. Po drugiej stronie drogi, gdzie znaleźliśmy tamte dwa. Kierujemy się już powoli w stronę domu. Plecy bolą od schylania. Tu jest ścieżka. A tu żona z tej ścieżki wypatrzyła takie ślicznoty. Dwie. A taki jest na tą chwilę stan w koszykach. Na dziś kończymy, idziemy na śniadanko. Tyle udało się nazbierać. Można powiedzieć, że dwa koszyki są nazbierane. Wysypię to potem wszystko na stół i zrobię jeszcze zdjęcie. Mam jeszcze ten koszyk z wczoraj. No i w lesie znaleźliśmy syna, też ma z pół koszyka. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.